Wiele instytucji kultury przenosi swoją działalność do sieci. Tak jest m.in. w przypadku Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku. Placówka zaprasza na wirtualne spacery.
Ostatnio staramy się jakoś trwać w tej ciężkiej sytuacji dla wszystkich. Od paru dni udostępniliśmy na Facebooku takie zwiedzanie. Nasi pracownicy merytoryczni w poszczególnych sektorach przedstawiają to, co zgromadziliśmy. Zainteresowanie jest ogromne.
Szkoła, która jest za moimi plecami, to szkoła wiejska pochodząca z miejscowości Wydrna. Szacuje się, że jest to rok 1880, także najlepszy przykład takiej właśnie szkoły z czasów austriackich.
Salon służył odpoczynkowi po jedzeniu, po obiedzie, po posiłkach, ale pełnił jak gdyby trzy funkcje. Pierwsze, rzeczywiście było to miejsce, gdzie gromadziła się rodzina, gdzie czytano gazety, gdzie grano w karty, gdzie panie haftowały, gdzie miały jakieś robótki ręczne. Drugą jak gdyby funkcją to było przyjmowanie gości. Proszę Państwa, obowiązywał bardzo ścisły kanon tychże wizyt najbliższych gospodarzy, najbliższych sąsiadów.
Witam Państwa w sieni, w szerokiej sieni, która rzeczywiście była takim pierwszym miejscem, który z zewnątrz wchodzący tutaj napotykał. Miejsce, które prowadziło do kilku pomieszczeń. Można było trafić do pomieszczeń prywatnych. My sobie to w trakcie naszego dzisiejszego spotkania będziemy cały budynek dzisiaj zwiedzać, także na pewno zajrzymy do kuchni, zajrzymy do sypialni. No a przecież ten, który wchodził do apteki, kierował się gdzie? Kierował się na wprost do miejsca, gdzie można było nabyć lekarstwa.
Taka transmisja trwa około 20 minut. To jest mniej więcej tyle, ile powinien przewodnik oprowadzający grupę poświęcić. Oczywiście różnie to bywa, ale pokazywanie wnętrza obiektu, przybliżanie charakteru budynku, wyposażenia wnętrza, sprzęty itd., itd.
W ubiegłym roku sanocki skansen odwiedziło około 150 tysięcy osób. Był to rekordowy rok, jeśli chodzi o wpływy do muzealnej kasy.